Cześć! W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak w prosty sposób w domu możecie sami wykonać wosk, którym możecie zabezpieczyć deskę do krojenia lub inne drewniane elementy. Do tego będziecie potrzebować wosk pszczeli, który obecnie można kupić bez problemu przez internet, oraz trochę oleju jadalnego. Więc jak widzicie, ja już wcześniej pokroiłam wosk takim oto nożykiem kuchennym i zalałam to olejem. W przybliżeniu tak to właśnie wygląda. Tego oleju jest naprawdę niewiele. I teraz to wszystko podgrzejemy do momentu, kiedy wosk się rozpuści i stanie się cieczą. Więc teraz będziemy to podgrzewać. Ja akurat to robię w kąpieli wodnej, żeby nie stawiać szkła bezpośrednio na kuchenkę. Do garnka wlałam wodę, a do tego garnka włożyłam naczynie szklane. I teraz zobaczymy, musimy poczekać, aż to wszystko się razem roztopi. Jak widzimy, już jest końcówka. Pomogłam sobie patyczkiem, żeby było szybciej, ale całość roztopiła się mniej więcej 2-3 minuty. Wosk całkowicie już się roztopił i w takiej formie możemy go przelać do słoiczków, zanim on przyjmie formę stałą, lub po prostu zużyć do nasmarowania deski lub innego elementu drewnianego. Ja już sobie przelałam wosk do słoiczka i w takiej formie możecie go przechowywać bardzo, bardzo długo. Co najważniejsze, jest on ekologiczny i nietoksyczny. Bez przeszkód można nim smarować deski do krojenia i może mieć on kontakt z żywnością. Pokażę Wam, jak wygląda teraz wosk w stanie stałym. Po jakimś czasie z płynu zrobiła się właśnie taka masa. Jeżeli chcecie przyspieszyć ten proces, to polecam wstawić to do lodówki, będzie szybciej. Jak dotkniemy, to ma taką właśnie konsystencję jak masło, więc polecam zaznaczyć słoiczek, żeby się nie pomylić czasem <laughs> i nie posmarować sobie tego na chleb jako miód. Jak zaczniemy smarować drewno, to bardzo ładnie się rozprowadza. Można ściereczką bawełnianą wetrzeć, pozostawić do wyschnięcia i zabezpieczona deska będzie nam długo, długo służyła.